O, Geralt, właśnie cię szukałem. Nie zdawałem sobie sprawy, że pielęgniarka Natala to istny wulkan namiętności. Żebyś widział, jak nachyla się nad pacjentami. Jej oczy.
Jaskier.
W każdym razie przyszedłem zabawić Natalę błyskotliwą konwersacją. Gdy wchodziłem, minęło mnie dwóch dziwnie wyglądających dryblasów. Ciągnęli za sobą płaczącego chłopaka. Krzyczeli do niego po imieniu, chyba Akin, Apin, no, czy jakoś tak.
Zaraza, właśnie po niego przyszedłem.
To będziesz ze mnie dumny. Nie bacząc na własne bezpieczeństwo, ruszyłem malcowi z pomocą. Śledziłem tych drani. Zawlekli go do pewnego domu.
Faktycznie jestem pod wrażeniem.
Mówiłem, idę z tobą. Napiszę o tym balladę. Zaprowadzę cię. Dom znajduje się w dzielnicy nieludzi, ale najszybciej będzie, jak za mną pójdziesz. Pośpieszmy się.
Co on, szalony? Na starość przygód mu się zachciało? No, mówiłam mu durniowi jednemu, że na ulicach przecież zbóje i bandyty, a po nocach potwory wyłażą.
Wynoszę się stąd.
Ludzie to dziwne istoty.
Widziałem, jak wchodzili do tego budynku.
Świetnie. Teraz poczekaj tutaj i wejdź dopiero, jak ustaną odgłosy walki.
Zaraz, zaraz, też chcę wejść. Zawsze każesz mi czekać. Chcę stworzyć nowy gatunek, balladę uczestniczącą.
Bez dyskusji. Nie chcę, żebyś plątał mi się pod nogami, kiedy macham mieczem.
Zawsze muszę czekać pod drzwiami. Ale cóż, poświęcę się w służbie poezji. Szybciej, nie mamy czasu.
Geralt, dobrze, że jesteś. Oni są źli.
Wiem, wiem, wszystko będzie dobrze.
Czy oni nie żyją?
Tak, Alwinie. Nie dali mi wyboru. Czasem niestety trzeba walczyć.
Rozumiem, Geralt. Zapamiętam to. Zabierz mnie stąd.
O, żeż, ile krwi! No, nieźle ich załatwiłeś, Geralt. A oto i chłopak. No i co byś zrobił beze mnie?
Cii, słyszę kroki. Idą tu następni. Szybko, bierz chłopaka i uciekajcie drugim wejściem.
Usłyszałeś ich? Nie przestajesz mnie zadziwiać. No dobra, dobra, już go biorę. Ale gdzie?
Zabierz małego do Triss. Czarodziejka najlepiej go ochroni.
Oj, rudzielec nie będzie szczęśliwy.
Szybko, zbliżają się.
Dobra, spadamy. Zostawię małego w domu Triss.